Główne ulice są jako tako przejezdne. Wszystkie osiedlowe, boczne są całkowicie nieprzejezdne. Jak ktoś ma troszeczkę słabsze opony, to już nie ma co się wybierać. Z dwóch kierunkowych ulic zrobiły się jednokierunkowe, także nie można przejechać. Jeden z przeciwka jedzie i koniec jazdy jest. Że jest bardzo ciężko.
A proszę powiedzieć, kierowcy sobie pomagają troszkę?
No jak trzeba pchać, żeby pojechać, to jeden drugiego popycha. <laughs> I tak to jest.
Panu się zdarzyło?
Na razie nie. Dzięki Bogu.
Odpukać?
Tak.
Nikt po prostu nie przykłada wagi do tego, że autobusy nie dojeżdżają, nie wyjeżdżają, kierowcy proszą o pomoc, wszyscy są wściekli. Na przykład ja nie winię osoby, osób, które tutaj pracują, bo trzech panów, którzy odśnieżają chodniki, nie dadzą rady całego placu manewrowego odśnieżyć, a przypuszczam, że sytuacja się zmieni w momencie, kiedy telewizja publiczna pokaże, co się dzieje na dworcu w Lublinie, tak jak było w zeszłym roku i w ciągu jednej doby dworzec był pięknie odśnieżony do czarnego asfaltu.
Mhm. A proszę powiedzieć, ym, pasażerowie pomagają sobie, pomagają kierowcom?
No, jak ktoś chce jechać do domu, no to wiadomo, że wysiądzie z autobusu i pomoże i popcha. Nie, nie jedna sytuacja taka tutaj była. Zresztą cały czas słychać panią dyspozytorkę, że autobus gdzieś tam nie jedzie, bo, bo nie ma możliwości. Kolejny autobus nie przyjechał z trasy, bo nie ma możliwości wyjechania, albo są odwołane. Co chwila tylko takie komunikaty. Mało który autobus wyjeżdża. Proszę zresztą spojrzeć, idą ludzie, pewnie zaraz będą pchać autobus, żeby dojechać.
Mhm.
Bardzo ciężko. Ja dzisiaj z Czechowicza nie mogłam przejechać tutaj na dworzec główny.
Mhm.
Tak zasypane.
A proszę powiedzieć, ale ludzie sobie pomagają? Widać, że jakoś sobie radzimy?
Nie, nikt nie pomaga w ogóle. Nikt. Nikt.
O co pani mówi?
No nikt.
A podobno y, pasażerowie nawet pchają autobusy czasami.
Ja jechałam z Parczewa dzisiaj, jakoś Bogu dzięki dojechałam.
Ja my nie mamy takich robionych. My robimy dopiero w protokole. Aha, rozumiem. Czyli zamówiła tematyczna też jest w protokole? Analiza tematyczna?
Same panie przystankowe, które po prostu wchodzą tylko po to, żeby się zagrzać, postoją w porządku, a takie, które przy okazji powiedzmy coś tam niby kupują, a tak naprawdę w ostatniej chwili wbiegają do sklepu, to są, że tak panie takie mało e, lubiane u nas.
Teraz myślałem, czy nie wejść do kiosku, ale stwierdziłem, że poczekam grzecznie.
Wytrzyma pan.
Tak.
A proszę powiedzieć, a jak ta zima na nas wpływa, że jesteśmy dla siebie mili, uczynni, pomagamy sobie?
Yy, mam nadzieję, że tak. Aczkolwiek w, w teorii różnie to bywa. Każdy każdemu może tam troszkę śniegu podsypuje pod drugie drzwi, żeby u siebie miał wygodniej, ale myślę, że ogólnie wychodzi zazwyczaj całkiem w porządku.